Oh my God!
Wróciłem. Także witam wszystkich w pierwszym odcinku z nowej serii na tym kanale. Dzisiaj będziemy grać w grę o nazwie Spore. No cóż, także bez zbędnego gadania przechodzimy od razu do rzeczy. Faza komórki, mięsożerca, oczywiście poziom normalny. No i jak nazwiemy sobie planetę? O, mam pomysł. Nazwiemy sobie planetę Huwdu. O. Fajna nazwa. No i jedziemy z tym koksem. A jeszcze sprawdzę sobie, czy wszystko się nagrywa. Wszystko jest. Wszystko gra gitara. No. Także tak się zaczyna nasz ulubiony symulator życia. Symulator ewolucji. Ktoś jak zwał, tak zwał. No i w naszej, naszej od, taki jakby, tak jakby kamyczku, w naszym odłamku meteorytu jesteśmy, to znaczy jest nasza komórka. No i cóż, zaczynamy naszą rozgrywkę. No i cóż, będziemy sobie pogrywać sobie w tę grę. Właściwie nie wiem, ile ma trwać seria, czy ma trwać do samego końca fazy kosmosu, bo seria, to znaczy gra Spore dzieli się na kilka faz. Jest faza komórki, która jest właśnie teraz, jest faza stwora, później jest faza plemienia, faza cywilizacji i na końcu faza kosmosu. No i właśnie tak się zastanawiam, czy przeciągnąć tą serię do samego końca, czy zakończyć na fazie kosmosu. W początkowym etapie, w sensie. Inne komórki i odłamki meteoru mają istotne znaczenie przy zdobywaniu nowych elementów. Dokładnie tak. Także zdobywamy nowy element, jakim jest kolec, atak i zniszczenie. Jesteśmy póki co taką pełzającą po zupie prebiotycznej, tak, tak zwaną komórką, która z biegiem czasu urośnie i wyjdzie kiedyś na ląd. To po pierwsze, a po drugie wybraliśmy sobie drogę jako mięsożerca i celem mięsożercy jest jedzenie stworów, jedzenie mięsa i ogólnie atakowanie stworów, atakowanie czegokolwiek, co jest ciałem żywym.
Jedzenie mięsa, tak jak to już mówiłem, a cel roślinożercy jest w zasadzie dosyć inny, ale też podobny. Mianowicie roślinożerca pożywia się roślinami, czyli tymi zielonymi. Właśnie tutaj my jesteśmy roślinożercą. To znaczy, kurde, jakim roślinożercą? Mięsożercą! Kurde. Tak. Łe, dwa na jeden. Ledwo co... Ledwo co zginąłem. Kurde. O nie. Jest to bardzo niebezpieczna komórka, więc trzeba się wystrzegać. A w zasadzie idźmy się porozmnażać. Idźmy się ewoluować. No, także... Jakie zmiany? O, możemy sobie zmienić kolor, na przykład na taki fioletowy, albo taki, albo taki. O, niech będzie taki. Nawet spoko. Jest kolec. A takie zniszczenie. I ustawimy sobie na bok te kolce i... O, na resztę na nas nie stać oprócz kolca, którego możemy dołożyć jeszcze jedną parę, ale jednak, jednak zostajmy przy jednej parze. Nazwij swój gatunek. Czym możemy swój gatunek nazwać? A, średnio. Yy, nazwijmy sobie... Hmm, albo wiecie co? Poszukamy sobie Kropuchę, krekownica. No, ciekawe, ale niezbyt interesujące. Nazwy niezbyt pasujące. Milintyl. Niech będzie Mityl. O, Mityl. Spoko nazwa. Także no. Tak, tak wygląda nasz Mityl. Odblokowaliśmy co prawda tylko jeden element, ale postaramy się, abyśmy odblokowali wszystkie elementy. Najwyżej zostanę z jednym brakującym elementem. O! Łatwo. Łatwo z tobą. I mamy nawet odczudowy, który daje nam boosta, ale problem jest taki, że to jest tak jakby skokowa, czyli po prostu raz jest tak, taki boost i później się zwalnia. Także trzeba byłoby z tym trochę pomyśleć, trochę się zastanowić nad tym, jak zbudować naszą komórkę.
No raczej tego nie dogonimy, bo ma takie rzęski, dzięki którym może poruszać się naprawdę szybko. O, widać, że duża klepa się robi. No i odblokowaliśmy kolejny element, rzęski, które możemy sobie właśnie w tym momencie zrobić, bo mamy dwadzieścia punktów D N A. O właśnie, rzęski kosztują piętnaście punktów D N A, więc dodajmy sobie tutaj. Ale dziwnie wygląda. Dobra, niech będzie tak. No i cóż, trochę na szybko, ale wiecie, o co biega. Albo być może nie wiecie. Wiem, trochę dziwnie gadam. O. O nie. O nie, trucizna, więc trzeba unikać tego typka. Albo po prostu tak dosyć mądrze. Ty. Kolego. Kuźwa, no z... I mnie zjadł. No cóż. No. O, postarajmy sobie. Postarajmy się tak dosyć... O. No, bez problemu sobie poradziliśmy sobie z zdobyciem trucizny. Mamy chyba już trzy albo cztery odblokowane. Tak, cztery elementy odblokowane, więc już ponad połowa drogi za nami już. I... O, cię nie zauważyło nawet. A. What? Kurde, już zaczynam... Zaczynam się już tracić orientację. Skubany jest dosyć szybki. Także nie dogonimy go, dopóki... O! O, o, o! Mamy kolejny element, piąty element, więc został nam ostatni element, jakim jest y, elektryczność, która rasi prądem inne komórki. Czemu? Kurde, czemu ty mnie atakujesz, kuźwa? O. Smacznego. O cię ty. Nie, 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 nie! Aj, aj, aj. Także, no. Lecimy, lecimy. Nie śpimy. Jak, jak widzicie, kolcami możemy atakować sprawnie, ale się odbijamy, przez co, przez to nasz, nasz rywal po prostu może sobie od tak uciec.
No ale dzięki temu, że jesteśmy więksi i szybsi, mamy również rzęski. No i jeszcze do tego wchodzi prąd morski. Jesteśmy po prostu sprawniejsi. Mamy więcej możliwości. Kurde, się pogubiłem. O właśnie, bzykacz. I właśnie ten bzykacz ma coś takiego jak ten element elektryczny i dzięki temu, jak go zabijemy, no to mamy elektryczną i, i teraz taka niebezpieczna aura w tym momencie, bo stwór większy od nas nas goni i chce nas zjeść. Jest, nie, jest bardzo niebezpieczny. O, w jednym momencie pokonaliśmy dwa bzykacze, ale fajnie. Może urosnę. O! Pff, ale on jest wielki! Ja pierdzielę! Więc trzeba się wystrzegać już na serio. O nie, o nie. Trzeba uciekać. O kuźwa, ale on jest duży. No jest... No jest bzykacz większy. Z, z tego co zauważyliście, jest też bardzo niebezpieczny. Myślę, że to pora na kolejną ewolucję. No i mamy, jak widzicie, odblokowane wszystkie elementy, także... Także bardzo fajnie. Bardzo fajne. No i możemy dodać truciznę. Co by tu jeszcze dodać? Możemy sobie pomniejszyć rzęski, powiększyć paszczę, zbliżyć sobie tutaj kolce. No i cóż, tak, tak wygląda nasz stwór. No nieco powiększymy, ale dziwnie. Dobra, niech tak będzie. Nasz so soczysty mityl. Ile my tu mamy nagrane? trzynaście minut. A właśnie. Tutaj jest pasek D N A, który musimy wypełnić, wypełnić do samego końca, jeżeli chcemy przejść do kolejnej fazy. Także o to trzeba też na to zwracać uwagę. I, i właśnie tak, tak wygląda rozgrywka Spore jako mięsożerca, czyli jedzenie wszystkiego, jedzenie jest komórek, jedzenie mięsa i tak dalej, i tak dalej. Ała.
No dawaj, dawaj. A w sumie mogę cię otruć. O. Łatwo. Fajna obrona przeciwko intruzom. O, kolejny, który umarł w wyniku zatrucia pokarmowego. Yy, mamy tutaj kolejne stwory. O, i mamy tego stwora, który kiedyś stwarzał dla nas duże zagrożenie, a teraz już tego zagrożenia już nie stwarza. O. Właśnie się udusił tą trucizną. Bardzo dobrze. O, jeszcze jedno i dostaniemy mózg. Tak jest. Mamy Elon Musk i dzięki temu możemy już przejść do fazy stwora. Właśnie lag mózgu. Exe. No. Jeszcze możemy sobie ostatnie kosmetyczne zmiany sobie porobić. Hmm. Co by tu dodać? Hmm, trucizny po pokach i elektryczna. O! Teraz ten stwór wygląda ciekawie. Tak wygląda nasz mityl, który nie dość, że truje, to jeszcze rasi prądem. To się nam przyda w fazie stwora, gdy, gdy chcemy zaimponować komuś. Na przykład swoim urokiem. No i właśnie w tym momencie poraziliśmy prądem yy, naszego rywala. O, gryziemy, gryziemy. No i cóż, nie pozostaje nam nic innego jak przejść do fazy stwora, ale to już w kolejnym odcinku. Ja wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Jeśli wam się spodobało, to, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. No i cóż, z mojej strony to byłoby na tyle. Dziękuję wam za uwagę. Trzymajcie się, cześć!